Cześć, jestem Sylwia Skrzypczak-Piękoś, gram główną rolę w filmie Pani od Polskiego reżysera pana Radosława Piwowarskiego. Za chwilę będę tam. Jesteśmy na planie filmu Pani od Polskiego. Gram nauczycielkę z Kresów, Elizę.
Ja będę się wspinać na parcie, gdzie on jest, gdzie on jest. Gdzie jest moja krowa. Słyszysz, jak one przejdą, to ostatnia koza dzieci, wtedy się kręci. Dobra.
Siedzimy tu jak Scooby-Doo, je, je, je. <laughs> Koniec na dzisiaj. Między zajęciami z Szekspira, Czechowa musiałam nauczyć się doić krowy.
Próbujemy. O to chodziło. Jest ostatni dzień zdjęciowy.
Zapraszamy do kin i mamy nadzieję, że się spodoba. <laughs>